Dobra. RetroArch i uruchamianie gier z pendrive'a. Mamy jakieś tam pliki z NES-a wrzucone na swojego pendrive'a. Uruchamiamy aplikację RetroArch. Dajemy załaduj zawartość. Szukamy sobie zakładki USB 000. To jest prawy port USB. USB 001 to jest lewy port USB w konsoli Slim. W każdym bądź razie te dwa porty zawsze funkcjonują. Ja włożyłem do prawego, czyli włączamy krzyżykiem. I tutaj mamy nasze... O, jest ostrość, dobra. Nasze romy, które znajdują się na pendrive'ie. Idziemy do zakładki NES ROMs. Krzyżyk, tu jest trochę dużo ich, około 11 tysięcy, więc chwileczkę to się musiało załadować. No i tutaj mamy wszystkie nasze gry. Jeżeli chcemy jakąś grę uruchomić, a nie chce nam się szukać alfabetycznie, jak jest to ułożone, dajemy trójkąt i wpisujemy. Dobra, taki przykład mapy. Mapy. Krzyżyk, znaczy nie krzyżyk, start. Naciskamy start. Teraz krzyżykiem uruchamiamy naszą grę. Wcześniejszy film pokazywał, jak uruchamiać gry, które są wrzucone na dysku. Ten pokazuje, jak na pendrive. Jest to trochę szybsze, bo nie trzeba sobie tam przesyłać przez konsolę, nie? No i dajemy start. No i gra nam działa, nie? Okej. L3, R3, dajemy zamknij zawartość, zamykamy grę. No i tak samo dajemy załaduj zawartość, USB 00, NES ROMs. Chwilę musi potrwać, żeby to się załadowało. Trójkąt. I wyszukujemy jakąś, nie wiem, Super Mario niech będzie. Tutaj jest tak, tak. Start. No i mamy tutaj Super Mario, nie? Super Mario Adventure. Krzyżyk, krzyżyk. No i nam się uruchamia.
To jest jakaś tam przeróbka, nie? No i tak samo jak wcześniej. Zamykamy L3, R3. Zamknij zawartość. Zamknij RetroArch.